Tak, na horyzoncie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Assassin's Creed cztery Black Flag. Udaję się właśnie na statek legendarny. Na górze po lewej stronie mapy. I czy mi się uda, czy mi się nie uda. Jest ogromny. I do tego ma duży taran. Czy mi się uda go rozwalić? O, to jest pytanie. On będzie tragiczny. Także ja nie zamierzam tracić czasu. I stawię mu czoła. Taran na taran. Wow. No, źle się skończyło to dla mnie. Dobra, moździerz. Ale skubaniec też strzela dosyć mocno. No, załadowaliście ten moździerz? Elegancko. Tylko żebym się nie wpakował na swoje beczki. Nie wpakowałem się. No jeszcze raz moździerz. No, trochę dymu. Brzydki nieładnie robi. I co? Przystąpisz do fazy taranowania mnie, tak? Nie uda ci się to. Obiecuję, że ci się to nie uda. Nie, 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 nie. No. I pójdziesz z dymem, zobaczysz. Ładuj ten moździerz, cholera. Płyń, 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 bo on nas ma na ogonie. Dobra. Wybuchające beczki. Jeszcze jedne wybuchające beczki. I jeszcze jedne wybuchające beczki. Fuck, wpakował mi się taranem. Dobra.
Moździerz. A i teraz będę się trzymał jego dupy. To się nie uda, on będzie szybszy. Udało się. No, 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 no. Wiedziałem, że tak zrobi paskudnie. To był pas- to jest paskudny statek. Teraz się będzie obracał. Moździerz, moździerz, moździerz. Ale on zapierdziela. Dobra, chowajmy się przed kulami. Moździerz, zanim dopłynie. Beczki, jeszcze raz. Moździerz, moździerz. Fuck. Koniec! Huhuhuhu. Udało się. Idzie na dno. Ej, nie, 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 ja go chciałem wziąć. Powiem wam, że jestem zniesmaczony. O, w, w mordę. Fala, fala! To nie tak miało być. Wow! To było to tsunami po tym, jak zatonął ten statek. dwadzieścia tysięcy. Także dziękuję, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie. Jak wam się podobała walka, dajcie łapkę w górę. Ja się trochę spociłem. Na razie. No i teraz załoga sobie śpiewa wesoło.